To jest prorockie, tak wyraźnie czuję, że gdy Cię chwalimy, atmosfera zmienia się. Serca otwarte są, a my śpiewamy tak. O, podkręć więc dziś chwały dźwięk. Głośno tak, by każdy mógł wywyższać
Jak spożywać Chrystusa? Czytamy w Ewangelii Łukasza w 22 rozdziale, że Jezus przed swoim odejściem, tuż przed aresztowaniem, gdy miał ostatni posiłek z uczniami, on ich zebrał i on im dał chleb i powiedział, to jest ciało moje. On dał im kielich i powiedział, to jest krew moja. I jakby nakazał im, żeby oni to czynili. To czyńcie na pamiątkę moją. Jezus zachęcił, aby Kościół, aby uczniowie spożywali Jego ciało i pili Jego krew. I niewiele rzeczy tak naprawdę Jezus nam pozostawił takich do wykonywania, ale kilka zostawił. Między innymi nakazał nam, abyśmy spożywali Jego ciało i Jego krew. A w 28 rozdziale Mateusza mamy takie słowo w 19 i 20 wersecie. 28 Mateusza, 19-20. Idźcie tedy i czyńcie uczniami wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego, ucząc je przestrzegać wszystkiego, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Jezus nakazał nam, abyśmy szli. Nakazał iść, czynić uczniami, chrzcić i przestrzegać wszystkiego, co nam przekazał. Co wam przekazałem? Wszystkiego. Zalecił nam też, abyśmy spożywali Jego ciało i pili Jego krew. O co tutaj chodzi? Czy to chodzi tylko o ten akt, kiedy podchodzimy do tego stolika i bierzemy kawałeczek chleba, bierzemy ten kieliszek z soku czy wina? Czy to ma takie kluczowe znaczenie w naszym życiu? Zobaczmy, w Ewangelii Jana w pierwszym rozdziale znajdujemy takie słowo. Może je otworzymy.
Pierwszy werset najpierw przeczytamy z pierwszego rozdziału Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo. Na początku było Słowo. I w 14 wersecie czytamy, a Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas, ujrzeliśmy chwałę, jaką ma jedyny Syn od Ojca, pełne łaski i prawdy. Czyli spożywanie Chrystusa tak naprawdę to jest spożywanie Jego Słowa. Amen. Oczywiście to jest bardzo ważny akt i on jest dopełnieniem, ale żeby On był dla nas siłą i zwycięstwem, to my musimy spożywać Słowo. Amen. Karmić się Słowem, tak jak karmimy się chlebem. W momencie, kiedy my się sukcesywnie karmimy chlebem, oczywiście ja to przenośnie mówię chlebem, bo to są różne artykuły, to nasze ciało ma siłę, ma zdrowie, ma wszystkie elementy, których potrzebujemy, prawda? I gdy my się sukcesywnie karmimy Słowem, czyli Chrystusem, my mamy wszystkie elementy i nasze ciało ma siłę. Amen? Halleluja. Ponieważ spożywać Chrystusa to nie tylko uczestniczyć raz w wieczerzy, raz na jakiś czas, czy raz w tygodniu, czy też raz w miesiącu, różnie kościoły to praktykują, ale tu chodzi o codzienne spożywanie ciała Jezusa Chrystusa, czyli Jego słowa, życie tym słowem. I jest druga zachęta w tym wieczerniku, to była picie Jego krwi. Czym jest krew? Oczywiście my nie mamy tutaj krwi, prawda, bo to nie byłoby nawet etyczne. Czym jest krew tak naprawdę w naszym organizmie? Życiem. Amen? I wiecie, Jezus przyrównał ten kielich do życia i do swojej krwi. I mówi, abyśmy pili z niego wszyscy. Żebyśmy pili krew, czyli życie. Skąd czerpiemy życie? Tak naprawdę ze źródła życia. Amen? Życie czerpiemy ze źródła życia. Czyli musimy się podłączać do Jego obecności. W innym miejscu jest napisane, kto trwa w krzewie winnym. Amen? My jesteśmy, On jest krzewem winnym, my latoroślami i kto trwa we mnie, On powiedział. Czyli ciągnie te soki, to życie. I to musi następować jak?
Jak w kwiatku to następuje? Czy przebiega? Codziennie. Stale. To jest proces, który musi się odbywać. Gdy jest przerwany, to się następuje śmierć. I w naszym życiu ten proces musi być stały. Karmienie się Jezusem, czyli Słowem, i picie Jego krwi, czyli ciągnięcie tych soków od Pana. Amen? W Bożej obecności. To jest podstawa. Jezus głośno wołał, jest napisane w 7 rozdziale Jana. Kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije. I to mówił o Duchu Świętym. Tam jest od razu wyjaśnienie tej prostej zachęty. Kto pragnie, niech przychodzi do mnie i pije, a to mówił o Duchu Świętym. Jak mamy spożywać już, gdy jesteśmy karmieni Słowem, pojeni krwią Chrystusa, czyli życiem, i przychodzimy do tego miejsca i mamy spożywać teraz ten akt w takiej formie, w jakiej Jezus zalecił w wieczerniku. Paweł to potwierdził. Jak mamy przystępować do tego aktu? Jest takie miejsce w liście do Tymoteusza, gdzie apostoł Paweł mówi, aby mężczyźni podnosili na każdym miejscu czyste ręce. A ja zachęcam, żeby też nie tylko mężczyźni, ale i panie podnosiły na każdym miejscu też, oprócz mężczyzn, czyste ręce. Amen. I na czym polega ta czystość rąk? Zobaczymy to w Efezjan 4:26. Jest wiele elementów, które dotyczą tej czystości rąk, ale w Efezjan 4:26 czytamy tak. Gniewajcie się, lecz nie grzeszcie. Niech słońce nie zachodzi nad gniewem waszym. Czyli Bóg chce, abyśmy w naszych sercach byli wolni, byli czyści, rozwiązani. Amen? Wiecie, w życiu zawsze będzie tak, że ktoś nam zajdzie za skórę. Komuś z nas zaszedł ktoś kiedyś za skórę, czy nikt nigdy nikomu? <laughs> O, 3 osoby przyznają rację. 4, 5, 6. Nie da rady przejść przez życie, żebyśmy komuś nie zaszli za skórę i żeby ktoś nam nie zaszedł za skórę. W przenośni oczywiście, bo nikt tam nie wchodzi pod spód.
Dlatego słowo nas zachęca, abyśmy bez gniewu i bez swaru, żeby słońce nie zachodziło na nasze rozgniewanie. Wiecie, takim polem walki najczęściej jest rodzina, własny dom, prawda? W małżeństwach, przy wychowaniu dzieci, przy różnych wyzwaniach finansowych bywają różne sytuacje. I Bóg nas zachęca przez swoje słowo, abyśmy chronili nasze serca, abyśmy dłużej niż do zachodu słońca nie nosili urazy. Amen? Wiecie, urazę da się nosić całe życie. Tylko po co, prawda? Ona może dla nas być punktem biedy, nieszczęścia, porażki. Dlatego, że gdy my nie jesteśmy czyści, gdy my nie jesteśmy wolni, to przede wszystkim my tracimy. Jeżeli ja nie jestem czysty i wolny, jeżeli ja nie przebaczyłem wszystkim, to ja tracę. To ja siebie hamuję, ja siebie zatrzymuję przed Bożym życiem, Bożym błogosławieństwem. Dlatego Bóg nas zachęca nie po to, że to jest taki jakiś wymóg formalny, prawda, żeby to tak, no, taka ceremonia, tradycja, ale po to, żebyśmy mogli się rozwijać i doświadczać Bożej mocy. W liście pierwszym do Koryntian jest jeszcze może bardziej tak dosadnie to pokazane. W 5 rozdziale od szósty i siódmy werset przeczytamy. Czy nie wiecie, że odrobina kwasu cały zaczyn zakwasza? Usuńcie stary kwas, abyście stali się nowym zaczynem, ponieważ jesteście przaśni, albowiem na naszą Wielkanoc jako baranek został ofiarowany Chrystus. Czyli słowo nas zachęca, abyśmy z serca usunęli każdy kwas, każdą urazę, każde niezadowolenie, każdą jakąś rzecz, która gdzieś nam tam uwiera, abyśmy to rozwiązali, puścili. Jak mamy przebaczyć, jak mamy rozwiązać, jak mamy to wypuścić? Paweł mówi, tak jak Chrystus nam. Amen? Jak On nam przebaczył, odpuścił, wypuścił? Tak, że nigdy nie wspomni. Wiecie, my potrafimy nie wspomnieć słowami, ale potrafimy nosić to w zanadrzu. Chodzi o to, żebyśmy to wywalili stamtąd. Amen? Amen? To jest najważniejsze, żebyśmy każdy kwas wyrzucili z siebie względem kogokolwiek. Amen? Czegokolwiek, kogokolwiek, jakiejkolwiek okoliczności, żebyśmy stali się wolni, ponieważ ta odrobina, jest napisane, zakwasza nas, cały zaczyn. My jesteśmy zaczynem. Każdy z nas to jest zaczyn pojedynczy, a razem wspólny. Jeżeli pojedynczo Każdy zaczyn będzie czysty i przaśny i razem się zejdziemy, to będziemy czyści i przaśni razem. Jeżeli pojedynczo będziemy zakwaszeni, przyjdziemy razem, to będziemy mieli dużo kwasu. <laughs> A tego byśmy nie chcieli, amen, i tego Pan by nie chciał. Dlatego mamy być czyści, mamy być przaśni w naszych sercach i rozwiązani. I wiecie, i tutaj w liście do Koryntian, gdzie jest zachęta do spożywania wieczerzy, jest takie słowo. <clears throat> Ja to przeczytam od 27 do 11 rozdział, 1 Koryntian, 27 do 31 wersetu. Przeto ktokolwiek by jadł chleb i pił z kielicha pańskiego niegodnie, winien będzie ciała i krwi pańskiej. Niechże więc człowiek samego siebie doświadcza i tak niechaj je z chleba tego i kielicha tego pije. Albowiem kto je i pije niegodnie, nie rozróżniając ciała pańskiego, sąd własny je i pije. <clears throat> Dlatego jest między wami wielu chorych, słabych, a niemało zasnęło. Bo gdybyśmy sami siebie osądzali, nie podlegalibyśmy sądowi. Zobaczmy, jakie to ma wielkie znaczenie. Czystość naszego wnętrza. Amen. Czystość mojego wnętrza, gdy ja będę ją pielęgnował, będzie działała dla mnie uzdrawiająco, albo gdy nie będę pielęgnował, będzie działała dla mnie niszcząco. I dla każdego z nas tak samo. Amen. Oczywiście nie każde doświadczenie, jakie mamy w sferze fizycznej, jest wynikiem nierozróżniania ciała pańskiego, bo jesteśmy dalecy od takich wniosków, ale gdy człowiek po prostu lekceważy ten aspekt, może mieć z tego powodu poważne kłopoty, nawet dolegliwości i różne rzeczy, które po prostu wróg nam wtedy przyniesie. Dlatego słowo nas zachęca i pokazuje nam, jak mamy przystępować, że mamy godnie przystępować. I teraz przeczytam ten krótki fragment od 23 wersetu do 26 i będziemy uczestniczyli w wieczerzy. Albowiem ja przyjąłem od Pana to, co wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, której był wydany, wziął chleb, a podziękowawszy, złamał i rzekł: bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje za was wydane, to czyńcie na pamiątkę moją. Podobnie i kielich po wieczerzy, mówiąc, ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej, to czyńcie, ilekroć pić będziecie na pamiątkę moją. Albowiem ilekroć ten chleb jecie i z kielicha tego pijecie, śmierć pańską zwiastujcie, aż przyjdzie. To jest zalecenie Pana, które zostało przekazane przez samego Pana, potwierdzone przez apostoła Pawła i mamy w tym uczestniczyć. Ale chciałbym jeszcze raz przypomnieć, że najważniejszą rzeczą w twoim i moim życiu jest karmienie się Słowem i picie tego życia, czerpanie z tego źródła Ducha Świętego. I kiedy my się karmimy Słowem i pijemy z tego źródła i uczestniczymy w wieczerzy, Boża siła jest w naszym życiu. Boże światło jest coraz pełniejsze w naszym życiu. Boża moc działa w naszym życiu. Amen. I Bóg tego pragnie. On pragnie przez ciebie dokonywać rzeczy, przeze mnie dokonywać rzeczy, ale żeby one mogły się wydarzać, potrzebujemy właśnie tej siły, tej mocy i tego namaszczenia, które jest ukryte w Słowie, w obecności Ducha Świętego i w komunii.